Hej, hej, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem, aczkolwiek brzmi, jakbym paliła milion papierosów dziennie i mam mikrofon w ręku, z tego względu, że jeszcze nie kupiłam przejściówki. Mam nadzieję, że jakość Was powali, bo zmieniłam sprzęt. To jest inwestycja po prostu, inwestycja. Ale o czym dziś? Dzisiejszy film będzie raczej analizą trendów na jesień-zimę 2023 i są to trendy, których nie widać jeszcze za bardzo w Polsce. To są trendy analizowane ze Stanów głównie i tego, co widziałam na Instagramie, Pinterestie, czy w sumie najbardziej na TikToku. Bez zbędnego przedłużania po prostu przejdźmy dalej. Pierwszym, najbardziej widocznym trendem z zagranicy powiedziałabym, że jest wpływ Miu Miu i Sandy Liang na to, co widzimy na ulicach, na sylwetkach. Przede wszystkim biker boots, kokardki czy rushing, czyli te wszystkie spódnice, które mają falbanki, karbowania, które są bardzo takimi dziewczęcymi, delikatnymi wzorami. Łączenie sylwetek męskich stricte, czyli właśnie takich biker bootsów z troszeczkę delikatniejszymi częściami garderoby, czyli właśnie spódnicami, jakimiś koszulami, które są w jakiś specyficzny sposób zawiązane. I tego widzimy najwięcej. Widziałam też, że łączone one są z różnymi fajnymi skarpetkami, ale to do tego przejdziemy dalej. Kolejną kwestią są właśnie biker boots. Najbardziej popularne są te z Miu Miu, natomiast w sieciówkach już możecie zauważyć wiele, wiele, wiele modeli, czy to w Zarze, czy w Stradivariusie. Głównie grupa Inditex się tym zajmuje, ale też widziałam w H&M-ie. Firmy typu Kazar chyba się jeszcze tym nie zajmują. Chodzi mi o takie mniejsze, większe obuwnicze marki. Ale tak, biker boots. Ja ostatnio sobie zamówiłam ze Steve Madden, więc please don't hate me, ale są przepiękne, są przepiękne. Więc jak przyjdą, to na pewno Wam je pokażę. Następnie kiedyś na TikToku zrobiłam trends prediction na wiosnę-lato 2023. Chyba. Albo jesień, zimę, już nie pamiętam, to było dawno temu. W każdym razie nagrywałam to na tej kanapie i powiedziałam, że jesteśmy w 2010. Y2K już się dawno skończyło, ludzie mają dość tych sylwetek i wkraczamy powoli na 2010. Wracamy ze street stylem z Nowego Jorku. To jest zarówno łączenie takich bardzo luźnych sylwetek, luźnych spodni, luźnych krojów do butów typu Timberlandy, które notabene są coraz też bardziej widoczne. Spodnie, które są na Was 4-5 rozmiarów za duże, ściśnięte w talii, do tego jakiś obcisły top, fajna oversize'owa kurtka, biker boots, czy nawet buty na obcasie. To też zdarzyło mi się zobaczyć parę razy i zauważyć takie sylwetki. To jest coś, co widzimy coraz częściej. Inspirowanie się właśnie głównie tym, co widzimy 2010, 12, Nowy Jork, te klimaty. Wracając, Timberland ma swój wielki powrót. Może kojarzycie taką influencerkę, nazywa się Vendela. Ona miała swoją kolaborację z Timberlandem, zrobiła Timberlandy na szpilkach i z polskiej sceny. Teraz Wam powiem, jak ona się nazywa.
Jezu kochany, ono mnie zablokowało. Z polskiej sceny mogę powiedzieć, że Weronika Domagalska już chyba w tamtym roku nosiła właśnie, z tego co widziałam, Timberlandy na obcasie do zajebiście szerokich spodni i ja jestem ogromną fanką jej stylu, naprawdę. To jest jedna, jakbym miała wymienić 5 osób, które mnie inspirują stylowo, ona byłaby jedną z nich. Jest po prostu tak woke, jeżeli chodzi o ubieranie się. Więc tak, noszenie butów typu właśnie Timberlandy jest znowu w modzie i bardzo się cieszę, bo zainwestowałam w Timberlandy w 2016 albo 2017 roku. Nosiłam je może dwa razy i to tak nieironicznie. Ostatni punkt związany z Nowym Jorkiem, czyli New York Yankees merch, ale nie ten taki tragiczny, tylko właśnie czapki, które są, wiecie, takie podkoloryzowo, spiced up czapki. Ja mam taką czapkę i dostałam taką czapkę i strasznie mi się nie podoba. Z perspektywy czasu żałuję, bo to jest ta baseballka, to nie jest ten taki New York Yankees flat top, tylko to jest właśnie ta baseballka i myślę, jak ją troszeczkę spersonalizować. Wydaje mi się, że dodam do niej właśnie jakieś perły albo jakiś chain. Zobaczymy. Spersonalizowana odzież z merchu New York Yankees. Nie mam pojęcia tak naprawdę nic o sporcie, w tym bardziej amerykańskim sporcie, ale wygląda to bardzo fajnie. Moi drodzy, kardigany. Czemu są popularne na jesień, zimę, możecie zapytać? Otóż temu, że jest zimno. Ciekawe, moda jest tak bardzo cyrkularna i tak bardzo cykliczna, że mówi się, że dobra, kardigany są w modzie i zaraz Wam powiem dokładnie, jakie kardigany i jak fajnie to ograć. Natomiast, no kurde, to jest po prostu część naszej garderoby i nosimy ją, bo jest nam zimno. I jest dodatkową warstwą i chroni nas termicznie przed po prostu zamarznięciem na śmierć w tej pięknej, ciepłej Polsce i reszcie świata. Ale kardigany kolorowe, kolorowe, nie umiem mówić. To jest coś, co bardzo chciałabym znowu widzieć. Pamiętacie, jak Jessica Mercedes zrobiła w Clem kardigan, taki swetrowy? Ja kardigany właśnie takie z włóczki, kolorowe, dużo czerwieni jest w tym sezonie znowu. Kto by się spodziewał? W kolorze kobaltowym, mahoniowym, czy nie wiem, magenta. No szczerze, możliwości są nieskończone. Ja widziałam świetne kardigany z Stussy, widziałam też świetne kardigany z Paloma Wool. To jest bardzo popularna marka teraz i myślę, że po prostu ludzie zaczęli zauważać, że moda nie musi być też niepraktyczna. Jeżeli jest Wam zimno, zakładacie kardigan, to że go świetnie ogracie, to już plus dla Was. Nienawidzę kaloszy. Nienawidzę w ogóle sylwetki kaloszy i tego, jak one wyglądają i tego, że śmierdzą i kojarzą mi się z chodzeniem do lasu z moimi rodzicami i z psami.
Wyżłami na grzyby. Ale kalosze są z powrotem w modzie, moi drodzy. I to nie byle jakie kalosze. Kalosze Hunter. Kalosze za 560 zł. Moja mama też ma Huntery i to patrzcie, wszystko wraca. To dosłownie już nawet trendy są tak szybkie. Teraz są trendy z 2012 do 16. Muszę nie wychodzić w Galaxy Legginsach na dwór, bo znaczy, róbcie co chcecie, róbcie co chcecie. Miss Addison Rae ostatnio była na spacerze w Hunterach, co oznacza, że nagle stanie się to popularne. Chociaż nie wiem, czy tak naprawdę ktoś jeszcze ją śledzi. A skarpetki przezroczyste, kolanówki, noszone do płaskich butów sportowych, do kowbojek, do biker bootsów, do kozaków. Ale z polskiej sceny Wiko Ostrowska, Gabi Bednarz na przykład też nosi. Iza Kozak też widziałam bardzo często, że nosi te podkolanówki do różnych butów, różnych. I wygląda to według mnie świetnie. Ja jestem zakochana w tych skarpetkach. Od razu Wam powiem, że można je dostać w Calzedonii za 10 zł, więc go and get them. Taka skarpetka dodaje Wam tyle w ogóle do outfitu, nawet się człowiek tego nie spodziewa, bo od razu jakby budujecie kolejną warstwę, przez co wyglądacie na bardziej świadomych mody i tego, co ubieracie. A to jest tylko skarpetka. Kolejna rzecz to mikrospódnice, które zobaczycie na stronach Jaded, Jaded London, I Am Gia, Peachy Den. Bardzo dużo jest teraz mikrospódnic i szczerze bardzo chciałabym wejść w ten trend, natomiast nie mam nóg jak Kate Moss czy Kendall Jenner. Po prostu nie mam takiej budowy nóg, żeby nosić te mikrospódnice, mimo że wiele razy próbowałam je przymierzać i bardzo, bardzo, bardzo chciałabym to zaadaptować. Po prostu czasami musicie być bardzo świadomi swojego ciała i wiedzieć, że nie każdy trend jest dla Was, bo trendy są jak sushi. Jak macie całą tacę przed sobą sushi, wybieracie tylko te, które Was interesują i dla Was są dobre i Wam smakują, a nie wszystko na raz. Shout out po prostu Rosti. To jest, chyba mówiłam o tym już kiedyś, ale to jest moja ulubiona osoba ubraniowo w Polsce. Dziękuję. Kolejna rzecz, mikrookulary. Mikrookulary nazywają się Bayonet. Miss Bella Hadid je nosiła, więc wiadomo, że będą popularne w tym roku. Można je dostać, wiecie, na jakimś Shein czy AliExpress, na tych wszystkich azjatyckich stronkach. A ludzie z Azji zakochali się w tym trendzie, mam wrażenie. No i w sumie oni też wyglądają w tym najlepiej. Są to takie mikrookulary, takie nauczycielki. A mam takie okulary, wyglądam w nich trochę nie tak, jak chciałam. Znaczy są bardzo ładne, ale wyglądam w nich bardzo elokwentnie i wyglądam w nich bardzo staro. Next, next, next. Mamy off the shoulder tops. I nie mówię tu tylko o takich swetrach jak Unknown, Mówię tu także o koszulkach, które mają wycięty neckline. Widziałam już wiele razy, że ktoś na przykład wycinał sobie tylko tę górę i wtedy ta koszulka, wiecie, ją rozciągacie i one mają taki surowy neckline. Wygląda to świetnie, wygląda to bardzo 2012, ale według mnie super sprawa, żeby zrecyklingować koszulkę, która źle na Was leży. Obcinając ją, sprawiacie, że ona nie układa się jak zwykła koszulka, więc wygląda wiele ciekawiej. Do takiej mikrospódnicy albo do spódnicy z falbanek, again, Miss Rosti. I już obcięłam z trzy swoje koszulki, wyglądają milion razy lepiej. I ich po prostu nie nosiłam, jak wyglądały tak jak normalna koszulka, a teraz widzicie, to jest minuta roboty, a jak może Wam naprawić część ubioru i nie musicie ich kupować. W ogóle mi się wydaje, że nie da się ich za bardzo tak kupić. Następna sprawa to jest office chic, czyli noszenie ubrań biurowych, które normalnie założylibyście do biura w takiej fajnej, podkręconej wersji. Olivia Neill ostatnio nosiła kurtkę jeansową z kołnierzykiem na zewnątrz, z koszulki z kołnierzykiem na zewnątrz. Wygląda to świetnie według mnie. Nosimy ubrania biurowe, ale nie w przeznaczeniu biurowym. Po prostu wyglądacie, jakbyście byli high fashion motherfuckers, ubrani w ubrania, które nosiłaby wasza ciocia pracująca w korpo. Dresy do szpilek to jest w ogóle 2016 Kim Kardashian nosząca obcisłe dresy Adidas do szpilek Balenciagi. To zauważalne na ulicach Nowego Jorku i nie będę Wam owijać w bawełnę. Wraca po prostu noszenie dresów do szpilek. Natomiast teraz, no wiadomo, są to wide leg dresy, szerokie dresy do skórzanej kurtki, bardzo szerokie dresy i szpilki. Fajnie to wygląda, jak dobrze to ogracie, natomiast może to też wyglądać bardzo tanio i bardzo źle, więc na to bym uważała, ale chciałam zaznaczyć, że coś takiego wraca. Karbowania. Wspomniałam już wcześniej, że bardzo duży wpływ na świat mody ma teraz Sandy Liang i Miu Miu. To wiąże się z tym, że dużo topów, spódnic mają na przykład, wiecie, tam gdzie jest gumka, to ta gumka jest taka bardzo karbowana. Po angielsku to się nazywa ruching, ruched top. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Możecie mi napisać, bo chętnie się dowiem, jak tego szukać. Bo nawet na Vinted, jak ostatnio szukałam, to szukałam po angielsku. Nie byłam w stanie w ogóle znaleźć jakkolwiek, jak to się nazywa po polsku. Nazwijmy to karbowaniem. I powraca to. Tak jak mówiłam, spódnice z obniżonym stanem, właśnie z takim karbowaniem, czy topy, które mają, wiecie, na przykład główny core, to torso jest zrobione z tego karbowania, a na przykład ma bufiaste rękawy. Boję się w ogóle, że wróci baskinka. Pamiętacie, co to jest baskinka?
Ja pierdolę. Ale nawiązując jeszcze właśnie do Miu Miu i Sandy Liang, obniżona sylwetka, obniżone torso, czyli przedłużoną część torsa w ubraniu i jakby wiele niżej zaczyna się Wam na przykład spódnica, czy w sukience macie długą część torsa i spódnica zaczyna się Wam na wysokości na przykład pasa. Super to wygląda, mi się to bardzo podoba, w szczególności założone do na przykład, nie wiem, Salomonów albo jakichś takich butów, które no, nie są oczywiste. Myślę, że dużo, dużo ludzi jeszcze się ze mną nie zgodzi, ale mam nadzieję też, że będziemy to częściej widzieć. Moi drodzy, mam dość kokardek. Proszę, skończmy z kokardkami wszędzie. Wydaje mi się, że czas przywrócić troszeczkę też takiego grunge'u i okej, soft feminine style jest bardzo, bardzo uroczy i bardzo fajny, ale ile można? Wracają nam ćwieki, wracają nam chromy, spinki, takie wiecie, metalowe spinki we włosach albo jakieś takie metalowe obręcze na włosy wręcz. To nie są gumki, to są obręcze. W końcu, na szczęście, bo już rzygam tymi kokardkami. Części ubioru z kapturem. Kaptur w ubraniach, które nie mają zazwyczaj kaptura. Nie mówię tutaj o bluzie z kapturem, no bo co ona gada w ogóle bluza z kapturem. Na przykład o koszulce z kapturem, sweter z kapturem, golf z kapturem. Ostatnio widziałam, że Wika Ostrowska ma koszulkę taką przezroczystą z właśnie kapturem i była w tym w Mediolanie. Hallelujah, it looks beautiful. To wygląda naprawdę przepięknie. Dużo firm dodaje kaptur do ubrań, które w przeznaczeniu nie mają w sobie kaptura. Ostatni trend z tych 20 trendów, czyli futro z lisa i imitację futra z lisa. Bardzo, bardzo, bardzo dużo nagle ludzi zaczęło nosić futra. Ja parę lat temu miałam futro i się popsuło na imprezie i było mi bardzo przykro z tego powodu. Było cudowne i wiecie, było z drugiej ręki, bo było od mojej babci, które było szyte na miarę. No i futra to jest drogi interes. Radziłabym raczej kupować futra, które są właśnie używane z drugiej ręki. Oczywiście przede wszystkim nie przyczyniali się do śmierci zwierząt, ale też nie kupowali futra z poliestru, bo what's the point, guys? Nie ma kompletnie sensu kupowania futra, które jest poliestrowe i które jest sztuczne i które jest z plastiku, bo wyrzucicie je za rok. Jeżeli chcecie, to nagram Wam moją interpretację tych trendów, pokazując, co ja bym założyła na jesień, więc dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie taki film i czy jakkolwiek Wam to ustabilizowało wiedzę dotyczącą trendów, bo szczerze, korzystając z TikToka, bardzo często po prostu wpadamy w taki wir informacji, że ciężko jest cokolwiek wynieść. To tyle. Dziękuję Wam bardzo za dziś i widzimy się w kolejnym filmie, bo zaraz mi padnie aparat. So bye!